Nie mogę wbić. O, dobra, wreszcie. 10. O, widzę, przez chwilę miałem RTX. Ale patrz, ile tutaj tego jest. Tego zielonego. Julian?
Czekaj.
Julian!
Dobra.
Dobra, gdzie robimy bazę?
Uciekam przed creeperem, sorry.
Powiedz, gdzie jesteś, gdzieś tak. Gdzie tak gdzieś jesteś?
Ja biorę tą inzę.
No, gdzie? A nie, to była moja pewnie. Którą?
Po te kamienie?
No.
Sorry, żartowałem. Dobra. Ja już teren muszę ładnie zrobić.
No dobra. No i kamień jeszcze się popsuł. A.
Masz już żelazo?
No. No u mnie zaraz też będzie gotowe. Tylko nie mam nawet czym przepalić.
Drewno.
No nie. No dobra. Niby tak. Dobra.
Ja już urobiłem teren. Zaraz będzie płaska inzyl po prostu. No to już jestem.
Czemu? Włączyłeś. Ej, ja mam już też własną wyspę.
Halo.
Halo! Ja mam już też własną wyspę.
Słabe,
Co?
Słabe, Filmol.
O, flexer. Dobra, ja sobie zaraz tutaj tam...
No nie może. Ona nie może, bo mnie wygrywała i na moje koszty. Zobaczcie, ja bym ci pozwolił, ale nie jakbyś to dalej. To jest twoja kara. Nie, bo ona ma mieć karę. Zrobił skąd na to. Skąd do drzewa czy na to, tak nie może być. Bo to daj żelazo, to nie mogła. Nie, to będzie
Tak, ja chcę stąd tylko wypłynąć. Bo tylko... No przestań bić, proszę. Dobra, zapiszę sobie koordynaty. Minus. Dobra, tylko zlutuję chesta. A ja umarłem.
Chcesz mięso? O, dzięki. A, okej. Ej, to fajnie. No, to fajnie będzie na tym serwerze. Para! No, zrobimy tutaj takie miasto. Julian? Weź tabletki. Głęboki oddech. No. Moja? Ja do ciebie mówiłem... Ja mówiłem do ciebie, weź tabletki, głęboki oddech. <laughs> O nie. D, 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 D. D, D. <laughs> X, D, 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 D. Ej, sprzedasz mi kobla? Nie kobla, tylko tego... Dobra, sam sobie wezmę, ukradnę sobie. Dobra. Gdzie jesteś? Halo? Gdzie jesteś? Julian? Julian. Ej, no wbij na serwer, proszę. Halo, słyszysz mnie? Halo? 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 Halo?
Zrobię ci łóżko. Co? Dam ci łóżko, jeżeli ty mi dasz... Nie, jest 20:40. Proszę. Proszę. No tak, to odblokuj, proszę. Zobacz, oto, oto. Zobacz. Zobacz, oto. Tu, postawiłem, oto. Oto. Raz. Tak, pochodnie. To daj. A masz? No dobra, tu muszę sam pofarmować. A myślałem, że Nethera ja zrobiłem. Nie pomyślałem, o co chodzi. Nethera nie dropią. Że następnym razem już pójdziemy do Netheru. Albo może lepiej nie, bo będzie za szybko znowu. No, wiem. To może pofarmujmy sobie do zbroi diamentowej i pofarmujmy sobie rzeczy do sklepu i dopiero później pójdziemy do Netheru. I to zrobimy taki Nether portal, żebyśmy... Drewna nie mam, do pieca wszystko wsadziłem. O, dobra, jest jeszcze. Nie, nie, mam jednak. <laughs> Skąd on strzela? No. A! No i wszystko zmarnowałem. Zabił mnie. Dobra, mógłbyś mi zapłacić za to kobla? Kobla 18? No. Dobra, masz tutaj. Obsydian ci wsadziłem do skrzynki. Ja już wziąłem. O, dzięki. Dobra, i... Masz szkła? Nie masz chyba.